Hej, cześć wszystkim, z tej strony Judi, zapraszam Was do siódmego już odcinka z serii Let's Play Commandos Behind Enemy Line. Wow, dobra, dzisiaj dość ciekawa misja, aż 5 komandosów i taka no jakby dwuczęściowa, znaczy dwuczęściowa, nie wiem jak to nazwać, a zresztą zaraz Wam wytłumaczę. Na razie wpiszmy hasło, które zdobyliśmy w poprzednim odcinku, czyli WW8J8. I dobrze, startujmy do kolejnej misji. Polowanie na wilki.
On the 1st of February 1942, the Germans shift to a new cipher code for radio communications with U-boats, the dreaded submarines which threaten the vital convoys of key Britain.
1 lutego 1942 roku Niemcy wprowadzają nowy szyfr do komunikacji radiowej z U-botami. Te przerażające okręty podwodne zagrażają kluczowym konwojom zaopatrującym Wielką Brytanię. To oznacza utratę jednej z najbardziej skutecznych broni przeciwko nieprzyjaciołom, umiejętności łamania niemieckich szyfrów.
This will mean the loss of one of the best weapons against the enemy, the ability to decode German messages.
Z jednego z ostatnich odczytałem rozkazów, odczytanych rozkazów wynika, że eskadra U-botów zatrzymuje się po drodze w norweskim porcie Arendal.
According to one of the last communications successfully deciphered, a group of U-boats is making an intermediate stop at the Norwegian port of Arendal.
Macie zinfiltrować bazy U-botów i dokonać sabotażu okrętów.
Your team.
Tak więc to możemy ominąć, słuchajcie, myślę, że to jest najmniej ważne. Powiem Wam tak, to jest chyba ostatnia misja w Norwegii, jestem wręcz o tym troszeczkę przekonany. Dobra, mam pomysł na szybką taktykę, która jednak nie mam bladego pojęcia, czy się powiedzie.
Consider it done, boss. Yes, sir. I'll be right over.
Będzie to dość szalony pomysł i tyle od razu myślę, że mówiąc nic nie zdradzę.
Okay, sir.
Czekajcie, oni chodzą dość śmiechowo, tak śmiesznie, nie wiem, czy oni mogą mnie zobaczyć.
Fine, sir.
No marne szanse, że oni mnie zobaczą.
I'll be there in a moment. Affirmative, sir. I'll be right over.
Dobra.
I'll be there in a moment.
Tylko ciekawe, czy ślady zobaczą. To jest też myśl, bo mogą je zobaczyć i pobiec.
Fine, sir. Understood, sir.
A jak nie? Nie, nie zobaczą. Dobra. Zapiszemy sobie grę. Myślę, że ich tu jakoś tak śmiesznie, śmiesznie ustawimy, tak żeby się tylko to powiodło.
Finally, some action. Okay, sir.
I poczekamy, aż któryś z nich zginie. Czekajcie, muszę ich spróbować ubić tak, żeby nie zdołali wywołać alarmu.
That is impossible, officer.
O, dobra, zranili mnie troszeczkę, ale żadnego alarmu nie ma. I stało się to, co chciałem. Jest tutaj paczka specjalnie dla sapera, w której jest sprzęt, a dokładnie 4 bomby czasowe.
Yes, sir. I'll be there in a moment. Fine, sir.
Niesamowicie przydatne oczywiście bomby czasowe.
I'll be right there. Yeah, I see.
Czekajcie, nie chcę jego używać.
Understood, sir.
Chcę użyć szpiega.
I'm ready.
Szpieg jest tutaj potrzebny, a zdobycie munduru naprawdę nie jest niczym trudnym.
Whatever you say, officer. I understand.
Zresztą za chwilę sami się przekonacie. Biegnij, biegnij, biegnij. O, i już mamy mundur. I już jest tak wszystko. Wszystko tak jak należy. O cholera, czekajcie, ale zepsułbym to. Bo tak jest, jak człowiek się spieszy.
Whatever you say, officer.
Kiedy człowiek się spieszy, to się diabeł cieszy.
I agree. I understand.
Czekajcie, zostawienie tu chyba zwłok nie wywoła alarmu, ponieważ oni nie zobaczą go tak jakby zza tych ubrań.
Whatever you say, officer. I see.
Tylko też nie mam takiej stuprocentowej pewności, to mogę od razu powiedzieć. Mam pewną taktykę. A mówiąc, że misja jest dwuczęściowa, miałem na myśli to, że tu mamy 3 komandosów, a dwóch kolejnych jest oddzielonych od nich tak, że nie są w stanie tak jakby w ogóle dojść. Oni są, gdzie oni są, Boże, w ogóle? A, tu są, Boże, <laughs> nie widziałem ich. Ta część tak naprawdę mniej lubię tą część, ale najpierw wolę zdecydowanie obczaić tutaj.
Yes, sir.
Jak widzicie, zwłoków nikt nie zobaczył. Ja czekam tutaj.
O Boże, nie, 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 nie.
Sure thing. Okie dokie.
Ty stój tu, ty tu stój. Znów źle kliknąłem.
No problem, man.
Czekajcie, szósteczka, szósteczka to jest szpieg.
I'm ready. I am ready.
Chcę, żeby oni się ustawili w tym miejscu tak naprawdę, gdzieś tu.
I see. Fine. Fine.
Zawsze na tą misję miałem taktykę. Jak mówię, jest to chyba Ej, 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 zepsułem.
Whatever you say, Robinson.
Źle się nim ruszyłem. Czekajcie, chcę, żeby on zagadał jego.
I'm ready. Fine.
O proszę, ten sposób będzie chyba idealny.
Yes, sir.
Zaraz zobaczycie w ogóle, jaką ja mam taktykę i czy ona wam się spodoba na tą misję, czy może jednak się nie spodoba.
Right away. Yes, sir. Sure thing. I'll be right there.
Dobra, czekajcie. To jest naprawdę takie troszeczkę igranie z ogniem, to co ja tutaj zrobię.
Affirmative, sir. Right away. Okie dokie.
No ale przekonamy się.
Consider it done, boss.
Zobaczcie, oni do mnie nie zaczną strzelać, oni po prostu mnie tak jakby osaczą. Dobra, tylko czy to jest odpowiednie rozrzucenie? Powiedziałbym, że idealne. Jest chyba, moi drodzy, idealne. Bo teraz się zastanawiacie pewnie, jak ich zlikwiduję, skoro oni mierzą w niego. Będą tak mierzyć bardzo długo. Tak naprawdę mógłbym jeszcze, czekajcie, kucnąć.
Problem, man.
I oni się wszyscy powinni zebrać bliżej siebie. No tak jest może nawet jeszcze lepiej. Wiecie? Tak jest jeszcze lepiej. Bo co prawda nie mam ani, wiecie, nurka, ani zielonego bereta, żeby ich z kosy wzięli, pozałatwiali, ale mam za to coś, myślę, że lepszego.
Yes, sir. I'll be right over. Fine, sir. I'll be right over. I'll be there in a moment. I'll be right over.
I nie oszukujmy się, może się przekonacie, że rzeczywiście lepszego.
Understood, sir. Affirmative, sir.
O Boże!
Fine, sir.
Nie wykonam tego!
Okay, sir.
Jezu, czekajcie, muszę jakoś dziwnie pobiec, tylko ten mnie może zobaczyć.
I'll be there in a moment. Affirmative, sir. I'll be right over.
Ale zajewaliłem sprawę. Wiecie co? Odładuję sobie najlepiej. A ciebie, żeby nie tracić czasu, wiecie, bo nie wiem, oni chyba...
Affirmative, sir. Okay, sir.
Nie no, oni się chyba będą tak patrzeć w nieskończoność.
Fine, sir.
<gasps> No cholera, przecież miałem nie biec.
Yes, sir.
Jaki ja jestem czasem głupi.
Fine, sir.
Jaki ja jestem głupi czasem, to aż się sam siebie boję.
I'll be there in a moment. I'll be right over.
Miałem nie biec, bo tamten widzi tutaj.
I'll be there in a moment.
A, przecież zapomniałem wziąć pułapki.
Fine, sir.
A pułapka jest tu kluczowa.
I'll be there in a moment.
Zaraz się przekonacie, dlaczego ja tak mówię, a nie inaczej.
Affirmative, sir.
Że ona rzeczywiście jest kluczowa.
Fine, sir. Okay, sir.
Ci nie zobaczą śladów? Nie widzą śladów.
I'll be right over.
Bo cóż, jeżeli jesteśmy od tyłu kogoś, można zabijać go bez problemu oczywiście z trucizny, którą ma szpieg, ale chwilowo szpiega nie mogę opuścić, ponieważ on musi z nimi rozmawiać, to jest naprawdę konieczne.
Fine, sir. I'll be right over. I'll be there in a moment. I'll be right over.
Można użyć zielonego bereta, ale po prostu i nurka, których nie ma tutaj.
Fine, sir. I'll be there in a moment.
Ale zobaczcie, ustawiamy się koło niego i ustawiamy pułapkę.
Affirmative, sir. Okay, sir.
Genialne, no przyznajcie, że genialne, no to dla mnie to jest genialne.
I'll be right over.
No nie wiem jak dla was. Można...
I'll be there in a moment.
Uj, bym zawalił.
Understood, sir.
Dobra, kolejny załatwiony.
Fine, sir.
To teraz ten.
I'll be there in a moment.
Uuu, ale do dupy wziąłem, czekajcie.
Fine, sir. I'll be right over. Okay, sir.
Nie ten przycisk. Uuu, ten się odsunął trochę, znaczy tak dziwnie spojrzał, ale na moje szczęście nic to nie zmieniło.
Affirmative, sir. Fine, sir.
Ten jak się patrzy, ten go zupełnie nie widzi.
I'll be right over. I'll be there in a moment.
No powiedzcie, że no trzeba przyznać jedno, w tej grze inteligencja naszych przeciwników nie jest jakaś wybitna, ale mimo wszystko ta gra jest naprawdę trudna, jeżeli nie grało się w nią wcześniej, bo naprawdę ja już naprawdę grałem, wiecie, przez wiele lat w tą grę i mam obczajone naprawdę sporo sposobów.
Understood, sir. Okay, sir. I'll be right over. Understood, sir. Fine, sir. Affirmative, sir. I'll be there in a moment. I'll be right over. Understood, sir. Affirmative, sir.
Ej, no co ty robisz?
I'll be there in a moment. Fine, sir.
Przecież kliknąłem, żebyś postawił pułapkę.
Okay, sir. Affirmative, sir.
Okej, i to byli wszyscy, którzy się na niego patrzyli.
I'll be there in a moment. Okay, sir.
Tylko może, żeby nie wzbudzić alarmu, bo ja chyba strzelając do tych wzbudzę alarm, to teraz chciałbym troszeczkę zająć się tutaj.
Coming
Tylko nie wiem, czy tutaj od razu nie zacząć strzelać. Nie mam bladego pojęcia.
Consider it done. I can't.
Dobra. O! Dobra, na pewno nie będę miał bonusu za to, że nie straciłem życia, bo już go dość sporo straciłem, ale tutaj strzały nie wywołują alarmu, więc jak najbardziej jest to korzystne dla mnie.
No That's easy.
No co prawda nurek jest bardzo, ale to bardzo mocno osłabiony.
Coming, sir.
Ale mimo wszystko myślę, że jakoś sobie poradzimy, wiecie co, jakoś sobie myślę, że damy radę.
Righto, sir.
Jak cię zlikwidować? A wiem, mam pomysł, jak go zlikwidować, słuchajcie, nawet bardzo dobry pomysł.
Okay.
Tylko tego pana trzeba niestety odsunąć z powrotem tutaj.
Yes, sir. Immediately, sir. Just leave it to me.
No mam na niego pomysł, tylko nie wiem, czy jeszcze kogoś przez przypadek tutaj nie zwabię.
Understood, sir. Coming.
Dobra, zrobimy tak.
That's easy.
Jak mówię wam, mam taktykę, a chyba wiecie, że jak Judy ma taktykę, to ona musi poskutkować.
Coming over. Consider it done. Just leave it to me.
O nie, Ajtelec co zrobił? Ale dobra, on leci tutaj chwilowo, niech leci tutaj. O, dobra.
That's easy. Just leave it to me.
Zobaczył co prawda zwłoki tam, ale nic mu to nie dało.
Consider it done.
Dobra, a tych gości tutaj nie chcę zwabić, taka prawda.
I'm coming. Coming.
Chciałem tylko zwabić tego jednego.
I'm coming.
I jak najbardziej się to powiodło.
Just leave it to me.
Na tego się nikt nie patrzy, więc zlikwidowanie go powinno też być dość proste.
Okay. Coming over. Consider it done.
Dobra, naprawdę się nikt na niego nie patrzy. Na mapie tu jest oddział, ale ten oddział też... W sumie nie pamiętam, jak go likwidować, czy likwidować go nie. Na jakiś sposób na niego myślę, że znajdę. A, dobra, będę miał jakiś sposób, słuchajcie, tak myślę, ale zobaczymy jeszcze. Na razie jest większa myśl, tu jest jeszcze, a, tu jest koleś, jasne, wiedziałem, że o kimś zapomnę.
I'm coming. Coming.
Wiedziałem, wiedziałem i to tak całkowicie, że ktoś mi...
That's easy.
O cholera, jak on mnie zobaczył? Ej, to jest dobra myśl.
Coming over.
Czy tu jeszcze nikogo nie ma? A, tu jest jeden jeszcze, dobrze wiedzieć. Tylko ten...
That's easy.
Aha, dobra, bo ten jest w stanie mnie tak jakby zobaczyć, cholera. Ale przecież ja go mogę zawołać tutaj.
Okay. Consider it done.
To też nie powinno być jakimś tam problemem. Nawet mam pomysł, co zrobimy.
Coming over. That's easy. Just leave it to me.
A nie, on nie chodzi, zobaczcie, taki cwaniak jest. On nie przyjdzie, to jest ten jeden z tych, którzy stoją na posterunku i się nie ruszą.
Okay. That's easy. Just leave it to me.
Ojej, no to mamy mały problem, słuchajcie. Może sobie wstanę.
That's easy.
Też nie wiem, czy wtedy ci mnie nie widzą. Chociaż oni się tak dziwnie odwracają, że nie. Dobra.
I'm coming.
Ajajaj, jednak tak nie zadziała, słuchajcie. Muszę znaleźć na nich jakąś dobrą myśl, bo boję się, że rozpoczęcie ostrzału to po prostu spowoduje, że stąd wychodzą właśnie.
Consider it done. Just leave it to me.
Ja nie chcę, żeby oni stamtąd wyszli. I to jest największy ból. Mój ból dupy niesamowity. Oni mają nie wyjść. Tylko co ja zrobię, żeby oni nie wyszli? Wiecie co jest? Ej, nie tędy, nie tędy.
I'm coming.
Jest jeszcze jedna dobra myśl.
Coming.
Oni może nie chodzą na te sygnałki, ale może patrol przyjdzie.
Okay. Just leave it to me. Coming.
To by mnie naprawdę ucieszyło. Tylko nie wiem, czy oni w ogóle tego nie słyszą.
That's easy.
Cholera. Znaczy jeszcze zobaczymy, czy oni tego nie słyszą. Czy rzeczywiście nie podejdą, jak tutaj gdzieś będą bliżej. No nie, oni niestety są głusi na moje wołanie.
Just leave it to me.
Okej, weźmy to, podnieśmy sobie.
Consider it done. Just leave it to me.
Wezmę to bliżej, tylko żeby oni mnie teraz nie zobaczyli.
Coming over. Consider it done.
Dobra, nie widzieli mnie.
I'm coming.
To weźmiemy tutaj bardzo bliziutko.
That's easy.
Liczę, że...
Coming.
<gasps> Nie tutaj, Boże.
I'm coming. Okay.
Zielony beret czasem potrafi doprowadzić człowieka...
Coming over.
O, pięknie, stało się to, co chciałem, żeby się stało.
Consider it done. I'm coming. Coming. That's easy.
O, dobrze, czekajcie. Czy to zadziała?
Just leave it to me. Coming over.
Wow!
That's easy.
Jestem po prostu geniuszem, że to wypaliło, to aż sam się zdziwiłem, słuchajcie.
Consider it done. Okay. Coming over. Just leave it to me.
Dobra, weźmy, żeby czasem tamten patrol ich nie zobaczył.
That's easy.
Znaczy nie powinien ich zobaczyć, ale teraz to już będę miał pewność, że na pewno nikt nie zobaczy.
Okay. I'm coming. Coming. Just leave it to me.
Wow! <laughs> Słuchajcie, wow, udało się. Jestem naprawdę pod swoim wielkim wrażeniem, bo teraz jesteśmy bardzo, ale to bardzo blisko wykonania tej misji.
Yes, sir. Yes, sir. Coming right over. Sir. Coming, sir.
Jejku, już dawno nie rozgrywałem tej misji, dlatego nie pamiętam jej zbyt dobrze.
Righto, sir.
Mam na tych taktykę, to jest prawda.
Okay. Coming.
I tutaj może bardziej nawet nurek się przyda.
Yes, sir. Coming right over.
Oni zobaczą te ślady?
Sir.
Bo już nie wiem, czy oni je zobaczą, czy oni ich nie zobaczą.
Yes, sir. Immediately, sir.
Chyba nie, słuchajcie, dobra.
Mm-hmm.
Wstawaj, stary, wstawaj, wstawaj.
Coming over. Consider it done.
Dobra. Czekajcie, nawet jak zobaczą ślady, to ja zaraz to aktywuję, ale mam nadzieję, że nie zdążą ich zobaczyć.
Just leave it to me.
Dobra, one zanikają, dla wszelkiego wypadku sobie zapiszę tutaj. Ojej, teraz znów będzie trochę taka niezła akcja. O, dobra.
Consider it done. Yes, sir.
Zaczęli się tu przyglądać.
Coming right over.
No i teraz użyjmy nurka z jego harpunem.
Sir. Yes, sir. Righto, sir.
O, no zobaczcie, no i wychodzi wszystko tak, jak powinno wychodzić.
Understood, sir. I'm coming.
I bardzo się z tego powodu cieszę, bo jak mówię, jesteśmy już prawie u celu, prawie u zakończenia misji.
Coming. That's easy. Consider it done. Righto, sir.
Czy tu nikt nie stoi? Nie, tu nikt nie stoi, więc może podejdziemy jeszcze do tej łódki, tylko najpierw trzeba by wyeliminować jeszcze tego, ale wyeliminowanie tego to w tym momencie to jest naprawdę bułka z masłem.
Coming, sir. Mm-hmm. Understood, sir. I'm coming.
Tutaj jest tylko tych dwóch. No tak, tutaj przynajmniej ja nikogo nie widzę.
That's easy. Okay. Coming over.
Aha.
Just leave it to me.
Nie wiem, czy ktokolwiek ma szansę go zobaczyć, raczej nie.
I'm coming. Coming.
A nie, jeszcze jest jeden strażnik, ale walić strażnika.
Coming over.
My jesteśmy już przy łódce, bo zakończenie tej misji jest takie, że trzeba odpłynąć łódką.
Okay. Coming over.
Okej.
Immediately, sir.
Dobra, czekajcie, nie chcę czasem nic zepsuć, bo tutaj chyba żadna łódka nie strzela.
Yes, sir.
No dobra, słuchajcie, tu trzeba będzie odpłynąć jak coś. Na chwilę obecną weźmę tak, gdzie jest saper?
Yes, sir.
Saper jest tutaj. A, wiem, jak ja chciałem podłożyć tą bombę. Tak podłożyć bombę, żeby jednocześnie zniszczyła to i ten barak. I to trzeba... O Boże, o Boże! Czekajcie, odładuj, odładuj, odładuj.
I'll be there in a moment.
Zapomniałem, że przecież podłożenie bomby to jest czasówka, to nie jest zwykła bomba na moje odpalenie, że jak ja sobie zażyczę, tak się stanie.
Yes, sir. Right away. Okie dokie. Finally, some action. Sure thing.
Przejedź tutaj.
I'll be right there.
Czekajcie, mam taktykę.
Okie dokie.
Judy ma taktykę, jest to śmiesznie brzmi, bo ja zwykle mało kiedy mam jakąkolwiek taktykę, ale liczę, że tym razem to wypali.
I'll be right there. Right away. Sure thing. Yes, sir.
Słuchajcie, dobra.
I uciekaj!
Understood, sir.
Szybkie spierdalanie.
I'll be right over. Yeah.
Dobra.
Ein Verletzter!
Nie mam pojęcia, czy wysadziło.
No problem, man. Finally, some action.
O tak, zobaczcie, wysadziło i bunkier, i to. Jestem po prostu w niebo wzięty.
Yes, sir.
Stąd wyszedł patrol? Stąd nawet nie wyszedł patrol. Ale ja nie zamierzam się tamtymi zajmować, bo zajmowanie się tamtymi po prostu nie wchodzi w mój urząd.
I'll be there in a moment. Fine, sir. I'm ready. Yes, sir.
Aha. Są 4 bomby właśnie na rozwalenie tych dwóch działek i tych dwóch ubotów.
I'll be there in a moment. Okay, sir.
Ale jak widzicie, można fajnie wykorzystać tą bombę na zniszczenie również tego.
Fine, sir. Affirmative, sir.
Okej. No to piątka, wychodź stąd, czyli kierowca.
Yeah. Consider it done, boss. I'll be right over.
Chodźcie wszyscy tutaj. W tym...
Fine, sir.
<gasps> O Boże!
I see.
O, wczytajmy. Co się stało?
Finally, some action.
Ej, kto mnie tutaj strzelił? Ej, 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 ja jestem naprawdę ciekaw. Słuchajcie, ej, poczekajcie.
Yes, sir.
<gasps> O cholera, ja tego nie zniszczyłem! Tą bombą, ja byłem pewien, że ja ich... Ale jaja, czekajcie. Czy ja zrobiłem szybkie save'y? No i jesteśmy w tym miejscu, no jasna cholera.
Mm-hmm.
Ale zajebałem sprawę.
Consider it done.
No niesamowicie zajebałem sprawę.
Yes, sir.
Byłem pewien, że wszystko mi wypali.
Coming right over. Sir.
A tak chamsko zajebałem sprawę.
Yes, sir.
Przecież byłem pewien, że tamten koleś padł.
Righto, sir.
Musicie zrozumieć, że ten z działkiem.
Understood, sir.
No byłem jakiś ślepy.
Righto, sir. I'm coming.
Po prostu byłem ślepy.
Coming.
Ale cóż, w moim wieku już się to zdarza.
I'm coming. Coming, sir.
<laughs> W moim wieku to się zdarza.
Okay.
Boże, jak to brzmi.
Coming over.
Jakbym był już starym dziadkiem.
I'm coming.
Dobra, czekajcie, naprawdę zawaliłem sprawę.
Coming.
Da się tą bombę, cały czas mówię, o widzicie, tu się da tak podłożyć, że to i to zniszczymy.
Coming over. Understood, sir. Okay.
Problem w tym, że nie zniszczyłem tego i tego.
That's easy. Coming over.
O, trzeba uważać, patrol.
Okay.
No i dobra, chodźmy tutaj.
Consider it done.
Chodźmy już na tą łódkę, już tam dopłyńmy.
I'm coming. Yes, sir.
Muszę uważać, teraz może sobie, wiecie co, zapiszę tak normalnie tą grę.
Coming.
No, ej!
Coming right over.
Płyńcie.
Sir. Coming, sir.
Płyńcie, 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 przynajmniej tutaj.
Yes. Yeah.
Dobra, gdzie jest on? On jest tutaj.
Finally.
Myślę, że już sobie zrobimy ten mały bonus,
No problem, man. Right away.
że najpierw wypróbujemy działanie tej bomby.
Okie dokie.
To jest bardzo dobry pomysł, bo ją fatalnie podłożyłem.
Yes, sir. Fine, sir. I'll be right over.
Podłożyłem ją troszeczkę za daleko.
Fine.
I teraz przekonajmy się, czy podłożenie jej tutaj da mi coś.
Understood, sir. Okay, sir. Affirmative, sir. Understood, sir. Yeah.
No teraz zaś, zobaczcie, teraz zaś fatalnie znów uderzyłem. Znaczy, ja mogę tych gości rozwalić w łatwy sposób, wiecie, za pomocą mojego czołgu, ale ja wiem, że się da tak podłożyć.
Fine. I'll be right over. Understood, sir.
No teraz zaś za słabo, na pewno za słabo.
I'll be there in a moment.
Znaczy za daleko. No jasne. Poczekajcie, ja powiedziałem wam, że się da, to muszę pokazać, że się da, co nie?
Fine, sir. I'll be right over.
Bo potem nie będziecie mieć do mnie szacunku.
I'll be there in a moment.
Jestem pewien, że da się podłożyć tak tą bombę, żeby wysadziło jednocześnie i to, i to.
Understood, sir. Okay, sir. I'll be right over. Fine.
Może teraz? No, widzicie? Teraz się udało.
Affirmative, sir.
O, nie wiem, czy oni mogą mnie wysadzić, czy nie.
Yeah. So back.
Nie wydaje mi się, ale lepiej zacząć strzelać. No i dobra, moi drodzy, teraz myślę, że już jak najbardziej pokazałem wszystkim, że rzeczywiście da się, Judi nie kłamał.
Sure thing. Yes, sir. Understood, sir.
Po prostu na początku to był wielki, wielki fail z mojej strony.
Ready.
Dobra, teraz podłóżmy tutaj, bo ich się niestety choćby się chciało strzelać do nich normalnie z broni, to się nie da po prostu ich ubić w inny sposób.
Okay, sir. Whatever you say, officer. I see.
A, tak, zrobił heil i zginął. A teraz używajmy łódki.
Consider it done, boss. Yes, sir. Coming right over.
Podpłyńcie pod nich. Bo tu trzeba zebrać wszystkich.
Sir. Coming, sir.
I potem oczywiście saper wysadzi raz tego ubota, potem tamtego. Tylko ej, panie płetwonurku, proszę płynąć tutaj, proszę płynąć.
Coming right over. Sir. Yes, sir.
Dobra, wszyscy już są.
Fine.
I teraz nurek, czy tam płetwonurek.
Yes, sir. Yes, sir.
Ja go zawsze nazywałem zwyczajnie nurkiem, aczkolwiek chyba ładnie tutaj jest nazywany całkowicie płetwonurkiem.
Coming right over. Sir. Yes, sir.
Dobra, tutaj dopłyńmy.
Coming, sir.
Tu ich chyba i tak nie rozwali, nawet jak będę tutaj cały czas stał łódką.
Yes, sir.
No kurde, co jest z wami?
Coming, sir.
Skambagujecie mi się.
Coming right over.
Nie chcę płynąć, bo zobaczcie, bo to jest naprawdę mało miejsca chyba mi po prostu między tym.
Sir. Coming, sir.
Dobra, teraz wysiądź.
Yes, sir. I'll be there in a moment.
Ej, wskakuj tutaj.
I'll be right over.
Saperzy. Dobra, tylko teraz powiedzcie mi, jak ja mam to ustawić, bo to jest tak jakby chyba na czubkach.
I'll be there in a moment.
Tutaj trzeba, żeby to odpowiednio wybuchło.
Fine, sir. Affirmative, sir.
Zresztą za chwilę się przekonamy, czy rzeczywiście ten statek zrobi boom.
I'll be there in a moment. Understood, sir.
Zrobił boom, bardzo dobrze. Czyli nic się nie zepsuło.
Fine, sir. Affirmative, sir.
Teraz tutaj i chyba też powinien zrobić piękny, idealny boom.
I'll be right over.
I tak, moi drodzy, ta misja będzie zakończona.
Fine. Okay, sir. I'll be right over.
Ciekaw jestem jak z czasem, ponieważ zaś tak wolno tej misji nie wykonałem, ale zaś też wiem, że oczywiście da się szybciej.
Yes, sir. Coming right over. Sir. Coming, sir.
Ej no, co jest?
Coming right over. Sir. Yes, sir.
Ej no, zaś mi się skambagi robią niesamowite.
Coming right over.
Nic nie działa, ale już na całe szczęście dopłyniemy.
Sir.
Myślę, że wypełniłem wszystkie punkty zadania dosłownie.
Yes, sir.
Tu jeszcze paru zostało, ale tych, co zostawiłem przy życiu, nie trzeba ubijać.
Coming, sir.
No nie, no, jak ja mam w dobrym czasie wykonać tą misję, skoro on mi się tak zeskambaguje w każdym miejscu.
Yes, sir. Coming, sir. Coming right over. Sir.
Widać płetwonurek już dawno, no zobaczcie, o ten statek kolejny.
Coming, sir. Yes, sir.
No ale niestety takie błędy się zdarzają, ale to już będzie koniec, dosłownie.
Coming right.
Czas misji i tak nie najgorszy. Pamiętam, że zawsze czasem tą misję potrafiłem minimalnie godzinę wykonywać. Zasługi nie najgorsze, otrzymane obrażenia małe, mimo tego, że nurek oberwał trochę, w misji też niezłe. Ja jestem ogólnie bardzo zadowolony, słuchajcie, że ta misja mi wyszła, bowiem była to, jak się nie mylę, ostatnia misja w Norwegii. Teraz będziemy mieć misję w Afryce. Dobra, czekajcie, spisuję sobie hasło, jest spisane, a ja mam nadzieję, że Wam się jak najbardziej przyjemnie oglądało, bowiem mi jak najbardziej przyjemnie się grało. Ale to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, tak więc już teraz nie zapomnijcie ocenić, skomentować, zasubskrybować, a my widzimy się za niedługo w ósmej, tak jest, w ósmej misji w Komandosie. Tak więc cześć i czołem i narka.